Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam Was w kolejnym odcinku z Hall of Fame. Dzisiaj do grona twórców dołącza Duckio. Jest to Wasza propozycja do tej edycji, więc jeżeli chcecie mieć wpływ na drugi sezon tego projektu, to jest to ten moment, w którym zostawiacie łapkę i schodzicie do sekcji komentarzy napisać Waszego twórcę. Jednak w drugiej edycji jest mały haczyk. Musi być to polski twórca, więc proponujcie swoich YouTube'owych idoli, bo byli już TGMe, Dealerek, Doknes, Enzi, Graf i wiele, wiele, wiele więcej. Więc piszcie, kogo jeszcze według Was tam brakuje, a ja przedstawiam Wam, co w dzisiejszym programie. A czekają Was materiały budowlane, przedstawienie postaci, punktowane ciekawostki, przegląd treści, moja opinia. Gotowi? To zapraszam. Do wybudowania pomnika użyłam czarną wełnę, żółtą wełnę, białą wełnę, pomarańczową wełnę, brązową wełnę, białą terakotę, niebieskie lampiony, zielone żabie światło i kamienne wyroby do podstawy. Duckio to niderlandzki twórca. Swoje początki w internecie zawdzięcza grom typu Survivio, ale z czasem do jego repertuaru dołączył Minecraft i stał się Minecraftowym twórcą. Prowadzi dwa kanały. Jego główny kanał to tytułowy Duckio, powstał 19 stycznia 2016 roku, a nasz dzisiejszy obiekt badań miał wtedy 14 lat. Zebrał na nim 808 tysięcy subskrybentów, publikując 391 filmów i do tego jeszcze streamy. Jego drugie konto nosi nazwę Quack. Powstało 15 sierpnia 2020 roku. Zebrał tam 25 tysięcy subów i ma tam aż jeden film, dokładniej short. Możemy znaleźć go również na Twitchu. Skoro już wiadomo, o kim mowa, to łapcie teraz punktowane ciekawostki. Początkowo miał inne konto o nazwie Duckio, na którym streamował Survivio i stąd jego nick Duckio, który jest połączeniem słowa duck i io, czyli końcówki charakterystycznej dla tego typu gierek, jak na przykład Survivio, Agario i tak dalej, i tak dalej. Był jednym z tych youtuberów, którzy przebranżowili się na inne gry, zwykle Minecraft i Fortnite, po spadku popularności Survivio. Jest osobą wierzącą. Nawet w swoim opisie filmu ma fragment Biblii. Rzucił edukację, żeby mieć czas na prowadzenie kanału YouTube. Jego najpopularniejszy film to wydobyłem 10 tysięcy bloków w linii prostej i znalazłem to. Urodził się 16 marca 2002 roku. Jest zodiakalną rybą. Pod kanał ma podpiętą stronę, na której możemy przeczytać ponad 200 różnych interpretacji Biblii przetłumaczonych na 70 języków. Nie wiem, czy to jego strona, czy tylko ją promuje, nie znalazłam takiej informacji, ale raczej nie, bo pierwszy pomysł tego przedsięwzięcia pojawił się w 1993 roku. Był wtedy internet? Czekajcie, sprawdzę. Okej, internet mamy od 1969 roku. Aha, to dlaczego miałam internet dopiero w okolicach 2013 i 2014? No nic, koniec końców, idealnie na FNAFa, więc nie ma tego złego.
Wbił 500 000 subskrypcji w 2020 roku. W swoim minecraftowym świecie miał dwa lisy, Yeezy i Mara. Niestety na jednym streamie niechcący je zabił i było mu przykro. Jego community nazywa się Ducklings, czyli po naszemu kaczątka. Jego ulubiona broń w grze Minecraft to miecz Netherite. Większego wyboru w sumie nie ma, aczkolwiek moim ulubionym jest łuk. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony. Jego ulubiony mob to pinglin. Pinglin. Jego ulubiony mob to Piglin Brutal. I myślę, że tyle ciekawostek nam wystarczy, więc teraz możemy przejść do treści, jakie ma na swoim głównym kanale, bo na poboczne nie ma co patrzeć, bo jest tam dosłownie jeden short, jak już to ustaliliśmy. Ale już na jego głównym kanale jest nieco więcej treści i znajdziemy tam 12 playlist. Minecraft, Hardcore Sezon pierwszy, Hardcore Sezon drugi, Skyblock, Crazy Videos, Hardcore Sezon trzeci, 2D Minecraft, Hardcore Sezon czwarty, Hardcore Sezon piąty, Hardcore Sezon szósty, Hardcore Sezon siódmy, Hardcore Sezon ósmy. Bardzo urozmaicone treści, jak widać, aczkolwiek niekoniecznie, bo na streamach sięga takich tytułów jak Apex Legends, Fall Guys, Among Us i Hyperscape czy jakoś tak. Oki, to teraz czas na ocenę skina. Jest to niby zwykły skin, ale ma te małe elementy kaczki, które są po prostu perfekcyjne i jak tak na niego patrzę, to chciałabym kaczki w Minecraft. Niby już mamy kury, ale wiecie co? Ustalmy to raz, a porządnie. Kaczki są lepsze niż kury i chcę kaczki. Niech wywalą kury. Rozstrzygnijmy to w komentarzach. Kaczki czy kury? Komentujcie, a ja dalej oceniam skina. Według mnie skin Duckio jest tym skinem, który przeżyje czasy, bo jest prosty, ale na swój sposób indywidualny. Może to kwestia kaczego wzoru? Nie wiem, ale do mnie osobiście przemawia. Dajcie znać, co myślicie. A teraz czas na moją opinię i tutaj sprawa jest nieco bardziej skomplikowana, bo skrypt piszę będąc na zajęciach, bo mam bardzo krucho z czasem, więc wiecie, wykładowca sobie, a ja sobie. Nie róbcie tego w szkole, w domu, w szkole. Wiecie, o co chodzi. Więc jak się domyślacie, nie mam za bardzo jak obejrzeć produkcji Duckio, ale to, co zdążyłam zauważyć, to jego community jest bardzo zgrane i spięte do kupy. Wymieniają się swoimi myślami, spostrzeżeniami czy zdobyczami na Reddicie i wydaje mi się, że jest to urok mniejszych twórców, że to community jest jednak bardziej rodzinne. Ta kameralność kanału wpływa pozytywnie na społeczność, bo wszyscy robią się jak taka mała rodzina. A propos rodziny, widziałam, co jakiś czas temu nasmarowaliście z tym drzewem genealogicznym na Discordzie. Odczułam jednocześnie zaintrygowanie, szok, rozpacz, niedowierzanie, śmiech i rozczulenie.
Tylko wy tak potraficie. Naprawdę. <laughs> Co do Duckio, to zakończył swoją przygodę z YouTube'em. Stracił pasję do nagrywania, męczył się edytując filmy, a dodatkowo zmieniły mu się priorytety w życiu, więc postanowił zrezygnować z nagrywania i skupić się na swoim prywatnym życiu. Zrezygnował w październiku tego roku i wrzucił pożegnalny film. Odzew jego fanów był przeuroczy, wszyscy zrozumieli i podziękowali mu za czas, jaki poświęcił na zabawianie ich. Ogólnie ludzie się rozkleili, nie odkleili, nie mylić tego. I każdy rozszedł się w swoją stronę. To była naprawdę urocza scena, którą możecie sami zobaczyć, wchodząc na kanał Duckio. Uważam, że twórców będących głową tak zgranego community trzeba doceniać, bo nie ma nic piękniejszego w byciu twórcą jak tworzenie społeczności. Bo nawet jeżeli jakaś platforma upadnie, to community zawsze się gdzieś odnajdzie. I to jest naprawdę ważne, żeby o to dbać. Dlatego Duckio trafia do Hall of Fame. Zaraz dostaniecie efekt końcowy, jak wyszedł pomnik, ale zanim to, to pamiętajcie o proponowaniu twórców do drugiego sezonu. Jest to wariant na shorty, więc warto rzucić okiem, kto już był. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to będzie mi mega miło, jak dołączycie do community i zostawicie subskrypcję. Zachęcam Was też do dołączenia do Discorda, do którego link macie w opisie. To tyle ode mnie, łapcie efekt końcowy, trzymajcie się cieplutko i papatki!